Larisa, porozmawiajmy, powiedział Wiktor, nie podnosząc wzroku. Jego głos zabrzmiał głucho, jakby sam sobie nie wierzył. Kocham inną, wybacz. Stała przy zlewie, kubek skrzypiał pod gąbką w jej dłoniach. Przez kilka sekund Larisa milczała, potem powoli wypłukała naczynie, ostrożnie odłożyła kubek do suszarki, wytrzeć ręce waflowym ręcznikiem. Ruchy miała spokojne, niemal medytacyjne. Dopiero potem, bez cienia napięcia, odwróciła się do niego. Jeśli naprawdę kochasz, odejdź, powiedziała. Bez łez, bez dramatu, zwykłe słowa, jakby to nie był koniec świata, a zwykła domowa rozmowa. Nie chciałem cię zranić, wyrzucił z siebie zawstydzony, pierwszy raz przyglądając się zmęczonej twarzy Larysy. Nie rób mi tej krzywdy, po prostu odejdź. Godnie, dodała spokojnie, zbyt spokojnie. On poczuł, jak coś w nim ściska się nie z poczucia winy, lecz ze wstydu, jakby ktoś wydłubał mu łyżką wnętrzności i bał się zajrzeć do środka. Podszedłszy do stołu, nalała sobie mocnej herbaty do dużego ceramicznego kubka z wyszczerbionym brzegiem, usiadła naprzeciw, nie patrząc na niego. Przecież byliśmy razem tyle lat, zaczęła cicho. Syn wyrósł, dom zbudowaliśmy, wszystko robiliśmy we dwoje. Ty pracowałeś, ja wspierałam. Były trudności i radości, to wszystko nie poszło na marne. On milczał, spuszczając ramiona. Dom możesz sobie zabrać, nic mi nie trzeba, powiedziała w końcu. Poza jednym, za miesiąc u mamy jest 70. urodziny. Ona cię kocha jak syna, nie chcę, żeby dowiedziała się o rozwodzie. Zrób mi jeden prezent, zostań przy niej ten miesiąc, bez scen, bez chłodu. Po prostu jak rodzina, uśmiechnij się przy stole, przynieś ciasto, pomóż przy samowarze, a potem odejdź. Nie będę cię trzymać, ale nie psuj jej święta. Wiktor skinął głową. Nie spodziewał się takiej reakcji. Przychodził na rozmowę jak na egzekucję, przygotowując się na łzy, krzyk i rzucane kubki, a dostał ciszę, spokój i tę ostatnią, tak ludzką prośbę, że zrobiło mu się niezmiernie ciężko. Naprawdę już zdecydowałaś? Zapytał cicho. Tak, odparła ona łagodnie. Nie dziś, odpowiedział on, a w myślach wiedział, że decyzja zapadła dawno. Za oknem padał rzadki, majowy deszcz. Krople uderzały o parapet jak metronom czyjejś wyczerpanej miłości. Następny miesiąc minął w dziwnym, niemal namacalnym stanie zawieszenia. Larisa pozostała taka sama, uprzejma i ciepła. Kiedy przychodzili przyjaciele, żartowała, śmiała się, prowadziła rozmowy, wypełniając dom lekkością. Po ich wyjściu jednak zatapiała się we własnych myślach. Wieczorami siedziała przy oknie, patrząc na ciemne zarysy drzew. Cisza otulała ją jak peleryna. Nie płakała, nie żaliła się, po prostu milczała, a w tej ciszy było coś głębokiego, niemal uroczystego, jakby rozmawiała z kimś niewidzialnym.
Wiktor coraz częściej odkrywał, że nie chce dzwonić ani do tej, ani do tamtej. Jej głos, jej ciągłe żale i kaprysy, które kiedyś wydawały mu się urocze, teraz irytowały jak uciążliwy hałas. Nie potrafił określić, kiedy to się zaczęło, czy gdy znów zażądała atencji, której on nie chciał już dawać, czy gdy jej telefony stały się przeszkodą w radiowym odbiorze, ale w domu inaczej. Tu było spokojnie, zwyczajnie, bezpiecznie, jakby wrócił do miejsca, w którym wszystko jest na swoim miejscu, gdzie nie trzeba udawać ani nic nikomu udowadniać. Zaczął przynosić jej do domu kwiaty. Najpierw skromne bukieciki rumianku, potem bujne róże, które Larisa kochała w młodości. Przyjmowała je bez słów, jedynie lekko się uśmiechając, układała w wazonie. Jej ruchy były naturalne, ale spojrzenie inne, uważne, głębokie, jakby chciała utrwalić każdy moment. Przyrządzała jego ulubione potrawy, mięso z ziemniakami jak u jego matki albo jabłecznik, od którego nie mógł się oderwać. Czasem patrzyła na niego dłużej niż zwykle, jakby chciała zapamiętać każdą rysę jego twarzy, każdą zmarszczkę, która pojawiła się przez lata. Wyglądasz dobrze, powiedział pewnego wieczoru, siedząc przy kolacji oświetlonej łagodnym światłem lampy. Dziękuję, odparła Larisa, a na jej ustach pojawił się delikatny uśmiech. Tylko proszę, nie przyglądaj się za uważnie, bo niedługo cała twarz szaleństwem się wypełni. On zaśmiał się szczerze, pierwszy raz od dawna, i w piersi zrobiło mu się przyjemnie. Ten śmiech był jak most łączący ich z czasami, kiedy mogli rozmawiać o wszystkim, nie lękając się niezrozumienia. Larisa spojrzała na niego ze zdziwieniem, lecz w jej oczach zamigotała radość, szybko ustępując ponownej, zadumanej ciszy. Odłożyła łyżkę, podparła podbródek dłonią i znowu spojrzała w okno, gdzie nocne gałęzie drzewa kołysały się w mroku. Wiktor poczuł ukłucie winy, nie za coś konkretnego, lecz za wszystko naraz, za to, że wcześniej nie dostrzegał, jak pięknie ona milczy, jak jej obecność napełnia dom czymś więcej niż zwyczajną rutyną. Nadszedł wyczekiwany dzień urodzin teściowej. Przygotowania trwały tygodniami, lecz wszystko przebiegło perfekcyjnie. Dom udekorowano tak starannie, że zdawało się, iż każdy kącik promieniuje ciepłem i uroczystym nastrojem. Girlandy z miękkiego światła, na stole w wazonach kwiaty z ulubionych piwoni teściowej. W powietrzu unosił się aromat świeżo zaparzonej kawy i domowych wypieków, które Larisa piekła całą noc. Goście wypełnili salon, krewni, starzy przyjaciele, sąsiedzi, wszyscy, którzy znali teściową jako dobrą, mądrą kobietę, zawsze gotową wesprzeć słowem i czynem. Gratulacje płynęły strumieniem, tosty zmieniały się jedno po drugim, a brzęk kieliszków mieszał się z radosnym śmiechem.
Panowała prawdziwa, rzadko spotykana atmosfera, gdy każdy czuje się częścią czegoś wielkiego i ważnego. Wiktor stanął na czele stołu z kieliszkiem szampana w dłoni. Rzadko lubił przemawiać publicznie, lecz tym razem słowa popłynęły same. Wspomniał o teściowej z prawdziwą dumą i wdzięcznością, o tym, że była przy nim w trudnych chwilach, nauczyła go gotować swój legendarny barszcz, wspierała, gdy w pracy nie szło najlepiej, jak jedną wypowiedzią potrafiła rozładować każdą napiętą sytuację. Nie jesteś dla nas tylko teściową, mówił drżącym z emocji głosem, jesteś duszą naszej rodziny. Dziękuję za wszystko. Goście bili brawo. Teściowa, zwykle powściągliwa, nie umiała powstrzymać łez. Jej oczy, pełne miłości i wdzięczności, lśniły w świetle żyrandola. Wstała, objęła syna i szepnęła mu do ucha. Larisa to twoje szczęście, synku. Nie zatracaj jej. Taka żona daje się tylko raz w życiu. Jej słowa, wypowiedziane z taką szczerością, uderzyły Wiktora jak grom z jasnego nieba. On zamarł, nie wiedząc, co odpowiedzieć, skinął głową, czując, że coś w nim zaskoczyło, jak rdzawe zawiasy, które ktoś nasmarował kluczem. To nie było ulotne uczucie, to był moment, gdy nagle uświadomił sobie, że Larisa, ze swoją cichą siłą i umiejętnością tworzenia ciepła nawet w najciemniejsze dni, była tym, co utrzymywało równowagę jego życia. Przypomniał sobie, jak rankiem, zmęczona, poprawiała obrus na stole, jak uśmiechała się do gości, jak dyskretnie pilnowała, by każdy czuł się komfortowo. W tej chwili obraz innej kobiety, tej, którą jeszcze niedawno uważał za tak ważną, zaczął się rozmywać jak miraż. Wiktor spojrzał na Larisę, stojącą z boku i poprawiającą kwiaty w wazonie. Wyglądała zmęczona, ale piękna, pięknem, które nie rzuca się w oczy, lecz otwiera się stopniowo przez lata. Jej ruchy były płynne, niemal bezwysiłkowe, a w nich czuć było troskę, jaką otaczała wszystkich wokół. W tej chwili zrozumiał, że wcześniej tego nie dostrzegał lub może nie chciał dostrzec. Słowa teściowej brzmiały echem w jego głowie, a za każdym razem, gdy patrzył na żonę, w sercu rozlewało się ciepło zmieszane z poczuciem winy. Przypomniał sobie, jak w ostatnich tygodniach Larisa gotowała jego ulubione potrawy, przyjmowała w milczeniu bukiety, patrzyła na niego z tą dziwną zadumą, jakby się żegnała. Ta myśl przeszyła go mocniej, niż się spodziewał. Przyjęcie trwało dalej, lecz Wiktor już nie był w pełni obecny. Obserwował Larisę, jak śmieje się z dowcipu starego przyjaciela, jak dolewa teściowej herbaty, jak przytula siostrzenicę, która przyjechała z daleka. To było tak zwyczajne, a jednocześnie pełne czułości, że nagle ogarnął go strach przed utratą tego na zawsze. Teściowa, wciąż ocierając łzy, spojrzała na niego przez stół i w jej oczach coś, czego nie potrafił odczytać, ostrzeżenie czy nadzieja?
O czym myślisz? Zapytała cicho Larisa, podchodząc z kieliszkiem wina. Nic, zawahał się, ukrywając niepokój. Po prostu jesteś dziś naprawdę piękna. Spojrzała na niego z lekkim zdziwieniem, ale nic nie odpowiedziała, uśmiechnęła się tylko i odeszła do gości. Wiktor został sam z pustym kieliszkiem, czując, jak coś się w nim zmienia, jak zasłona opada z oczu i po raz pierwszy od dawna widzi Larisę nie tylko jako żonę, ale jako kobietę, którą kochał kiedyś tak bardzo, że nie wyobrażał sobie życia bez niej i być może nadal kochał. Następnego ranka Wiktor obudził się sam. Na stole leżała kartka. Wyjechałam do spraw, wrócę wieczorem, kocham, L. Nie mógł się doczekać, by ją przytulić i powiedzieć, przepraszam, ty jesteś mój dom, chcę zacząć od nowa. Lecz Larisa nie wróciła ani wieczorem, ani następnego ranka. W południe zadzwonili ze szpitala. Panie i panie Wiktorze Polozowie, pani Polozowa przyjęta została do nas planowo. Niestety, to onkologia, nie udało się jej uratować. Stojąc z telefonem w dłoniach, Wiktor nie mógł uwierzyć, świat zawalił się. Okazało się, że ona wiedziała, że odchodzi i nie powiedziała słowa, żeby nie czuł się winny. Na pogrzeb przyszli wszyscy, współpracownicy, sąsiedzi, przyjaciółki, nawet jego matka, płakała, przytulając zdjęcie synowej. Wiktor siedział na ławeczce przed domem, patrzył w niebo i szeptał. Nie zdążyłem, Lariso, wybacz. Byłaś wszystkim, a ja zrozumiałem to dopiero, gdy nie można już było nic naprawić. Podobał ci się ten opowiadanie? Wesprzyj autora lajkiem i subskrypcją. Będę wdzięczny za wasze komentarze, podzielcie się swoją historią, a być może kolejne opowiadanie powstanie na jej podstawie.